Witam na kanale, to Polski Rolnik. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć przez trzy gotowy do akcji. Mamy pierwszego lipca, przygotowany do żniw. Założony w tym roku nowy rozdrabniacz, nowy używany. Wągrowiecki. Oto tak się prezentuje bestia, wersja eksportowa na Czechy. Rok produkcji. Trudno to określić, czy to jest osiemdziesiąty szósty czy osiemdziesiąty ósmy. Numer nasz maszyny pięćdziesiąt dwa dwieście pięć. Pokażę od spodu. Czujnik kontrolki stopu. Rozdzielacze z łódki tutaj się trochę poci, nie poci, to było wyropowane, żeby to trochę zwilżyć przed sezonem wcześniej. No tak to ładnie przód mamy, jak widać, suchutka gardziel. Nigdzie nie jest poobrywany, nie był spawany na, na ramię. Siłowniki na sprężynach. Dwa lata temu wymieniono oś podajnika pochyłego ze względu tam na zły, zły stan e, frezów i popytało ten kołem i wymieniona na nowe. Tutaj jak widać wszystko malowane w kolorze, w żółtym kolorze. Koła pasowe.
Podajnik był remontowany, odwiercone były zgrzewy i dana nowa blacha, wspawana nowa blacha, zgrzana z grubszej blachy, wygięta solidnie, bo obudowy są solidne. Po prostu były poprzedzierane tam już. Tutaj tak samo. I ten drugi jest oryginał, nic nie używane, nie powycierane w dziury. Paski, tak jak tam widać, oryginalne, e, oryginalne Sanoka, ze Sanoka. Akumulatory dwie dwunastki po sto amperogodzin bez problemu zapala. Zbiornik paliwa. Zrobiony majownik, jakby ktoś nie widział. Była mała dziurka zanitowana nitem wbijanym takim. Zobaczymy, czy to będzie dobrze widać. Zaciśnięte ósemka i trzyma już drugi, drugi sezon. No tak ogólnie kombajn w świetnej kondycji. Osłony kupione, tylko je dokupiłem, założyłem na chłodnicę. Idealnie zdajemy egzamin. Dziękuję za uwagę, na razie, cześć. Komentujcie, subskrybujcie kanał, będzie więcej ze żniw.